Dobra, patrzcie, jak już jesteście na takim poziomie jak ja albo Saker, no oddaj rzut. Jeżeli ten rzut nie wchodzi, to nie jest to problem warsztatu, treningu, musicie po prostu rozwiązywać to już u psychologa. Bo pokaż piłkę. Widzisz, to po prostu jak nie trafiam tego, udaję się do psychologa i jestem z tym szczery po prostu. Nie chowam tego, że mam problem. Podaj piłę. Tego nie trafiam, to idę do psychologa. No i ten, pani Madzia. Nie ma, nie, nie, nie rzucam tego sto razy, po prostu dzwonię, umawiam się, dwa miesiące współpracy, wracam, podaj saker. Jeszcze. Pani Madziu, po miesiącu, trochę wiesz, rozstałem się z koszykówką na pół roku, dobra, saker siema, wbijam. Kurwa mać. Trzy lata przerwy, przechodzę na bejsbol wtedy. Zastanawiacie się, czemu Michael Jordan zrobił sobie rok przerwy na bejsbol. Właśnie dlatego. Ale później wrócił silniejszy. Podasz saker?
Nie pomyślałeś, że może pani Madzia nie ogarnia?
Nie, o to widzisz, to jest pierwsza rzecz. Idziesz, ufasz komuś, idziesz do trenera personalnego, nie ma wyników i to od razu zważ na niego. To nie jest tak. Trochę wymagaj od siebie najpierw. Popracuj z rok, dwa, trzy, cztery, przejdź na bejsbol.